Na Górnym Śląsku walcownia rur Andrzej zamyka się. Niemal 500 osób idzie na bruk. Większość z nich to mieszkańcy. Maciej Krzemiński.
Niemal 500 osób może stracić pracę w gminie, która liczy sobie 6 tysięcy mieszkańców, a to wszystko ze względu na planowaną likwidację walcowni rur Andrzej w Zawadzkim w województwie opolskim. Zakład ten jest największym pracodawcą, a także największym płatnikiem składek dla gminy, dlatego też jego wycofanie się stąd może bardzo negatywnie wpłynąć na lokalną koniunkturę, zarówno gospodarczą, jak i pracowniczą. Osoby, które pracowały w tej walcowni, to często nawet całe rodziny. Mimo faktu, że lokalne władze gwarantują pomoc, to jednak pracownikom najbardziej zależy na tym, aby całkowicie zatrzymać likwidację walcowni.
Związek zawodowy do końca będzie walczył i widział choćby najmniejszą szansę, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, o której powiedziałem, czyli zaniechanie likwidacji.
Uważamy, że likwidacja powinna być zupełnie cofnięta, dołożyć wszelkich starań, żeby zakład na nowo rozpoczął produkcję. Tym bardziej, że dla tego regionu, akurat dla tego regionu jest to tragedia, również społeczna tragedia.
Grupa Boryszew, która jest właścicielem tejże właśnie spółki, swoją decyzję o postawieniu jej w stan likwidacji tłumaczy tylko i wyłącznie względami ekonomicznymi.
Nie ma wpływ jakość pracy załogi. Tak naprawdę od 21, czyli od momentu poinformowania strony społecznej, trwają rozmowy i dialog, w ramach których zostaną wypracowane warunki zwolnień grupowych.
Zdaniem właścicieli firmy możliwości na to, aby uratować zakład od likwidacji, już nie ma. Jedynym rozwiązaniem jest odnalezienie teraz inwestora, który będzie miał na tyle dużo pieniędzy, że będzie w stanie doinwestować w zakład i dalej poprowadzić jego produkcję. Pracownicy bardzo oczekują pojawienia się takiego inwestora, lecz jak na razie niestety na horyzoncie nikogo nie ma. Pracownikom pozostaje zatem protestować i liczyć na to, że los się do nich uśmiechnie, bowiem zdaniem właścicieli firmy nie ma już możliwości do tego, aby zakład ponownie wrócił do produkcji. Dla wydarzeń Maciej Krzemiński, Polsat News.